Cześć, witajcie, tutaj Tomuś jest i dzisiaj losowanie, kto wygra konkurs. Te osoby, y, te osoby tutaj napisały komentarz i biorą udział w losowaniu na wygranie tego konkursu. Tutaj na razie będzie Tomuś pokazany, bo będę musiał zawinąć do puszki i włożyć. Te pięć osób wylosujemy jedną osobę. Osoby zawinięte. Mam tu puszkę. Wkładam. Teraz zamykam. Zamknięta. Mieszam już Tomuś. Tomuś nie może się doczekać, kto wygra. Skończyłem mieszać. I tutaj muszę... Otworzyłem, nie patrzę, losuję jedną osobę i tutaj, to tutaj jest zwycięzca. Może zwycięzcą jest ta oto osoba, wygrywa i będzie wisieć tutaj z Tomusiem. Więc tutaj Tomuś już się zaprzyjaźnił, widzę. Ta osoba tutaj z Tomusiem będzie. I sto osiemdziesiąt subskrypcji i kolejny konkurs na kanale. Tutaj wygrany będzie. Jest. Oto na tyle. sto osiemdziesiąt subskrypcji. Nie zapomnij zasubskrybować kanał, bo sto osiemdziesiąt subskrypcji i będzie kolejny konkurs. Cześć.